Siemano widzowie, dzisiaj jedziemy do chompiczka, czyli tego, z którym mam profilowe, tego Biedronka nie ma ogonka. Więc właśnie jestem prawie na samym dole. Jest pierwsze piętro. I teraz właśnie będzie ostatnie. Jak widzicie. Ja właśnie już teraz będę wychodzić z mojej klatki. To mi bez wychodzenia na schodki zajęło takie 40 sekund. Dobra. Dobra widzowie, teraz będzie mnie będą mnie palce bolały, ale dobra. Upsa, trudno mi tak otworzyć, bo ała, ała, ała. Ej, okej, dobra. Ludzie, już wyszliśmy, więc teraz wystarczy tylko, żeby pojechać. Dobra. Najtrudniejsze będzie jechanie z kamerą. Dobra. Jedziemy widzowie. Nie będziecie widzieć całej drogi, ale mogę też tak jechać. Więc będziecie tam trochę widzieć. Jedziemy. Dobra, widzowie. Ogólnie już prawie jest, no, połowa jazdy. O, bo już jestem bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo daleko. Więc jak chcecie, żeby było więcej takich wycieczek, zostawcie suba i łapkę, bo wbijamy 100 do końca miesiąca. Jak wiecie, już jesteśmy w takim oto miejscu. Dobra. Jak coś, to mi tylko plecak wariuje. Bo ja mam plecak. Jak nie słyszycie, znaczy jak słyszycie, to mam plecak. I już prawie w ogóle dojechaliśmy. Już jesteśmy w połowie. A ja tam jadę z ponad 14-15 minut. Nie wiem, jak ja do szkoły dojeżdżam w 10 minut. A do mojego chomika dojeżdżam, kurde, w 15. To mi zajmuje 5 minut. Wtedy. Dziwne.
Dobra. Jesteśmy tutaj. W takim miejscu. Ale zimno! Rękawiczek nie mam. A rękawiczek nie mam, widzicie? Tu i tutaj też nie mam. Może jakoś by mi się udało wam pokazać. Ale nie udało mi się. Teraz widzowie, przejeżdżamy przez pasy. Dobra. Drugie pasy zaliczone. I co? I teraz tylko pojechać. Więc widzowie, widzimy się już obok domu mojej koleżanki. Jesteśmy już bardzo blisko od domu tej koleżanki. Nie chciało mi się tam dojeżdżać i dopiero was wtedy. No patrzcie. Czekajcie. Zaraz wam pokażę, gdzie jestem. Jestem, o kurczę. Jestem tutaj w takim miejscu fajnym i trochę strasznym, bo tam jest jakiś taki straszny dom trochę. No, patrzcie. Tutaj jest jakiś taki straszny dom. Do niego się nigdy nie dało wejść. Ja stąd kiedyś nagrywałem. I patrzcie, patrzcie jakie auto. Widzieliście? Dobra. Dobra sobie. Teraz była hopka. Patrzcie, co to auto robi. Dobra. 5. F5LU. F5LU. Słyszeliście? F5LU. Dobra. Łup, łup. Nie mogę was na chwilę ruszać. Czekajcie. Czekajcie, bo ktoś mi napisał. Czekajcie. Bla, bla, bla. Dobra. Muszę na chwilę. Dobra. Jedziemy, jest git. Już jesteśmy w takim miejscu. Dobra, jedziemy dalej. Opa. Dobra, jedziemy. Jedziemy, widzowie, jedziemy, jedziemy. Ja się ciągle patrzę w kamerę, żeby się nie zakończyło. Bo jak się zakończy, widzowie, to nie moja wina. Tylko nie wiem czego. Ale jak się zakończy, to mnie proszę w komentarzu nie pytać, czemu się zakończyło. No, w 5 minut jesteśmy obok mojej szkoły. A my w jakieś 3-40 sekund wyszliśmy z mojej klatki, więc w 4 minutki jesteśmy już pod moją szkołą. Prawie. Dobra, wiem, jestem matołem. Wyglądam jak jakiś nerd, co teraz jedzie do mojej szkoły.
Zmęczony jestem, widzowie, ale nie poddajemy się. Bip, bip, tutaj jedziemy dalej. Patrzcie, nie mam rękawiczek, jak widzieliście. Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam rękawiczek. Jedziemy do mojego chomika już. Prawie dojechaliśmy. O, trzecia, czwarta klasa musi tam sprzątać. Rzucają wszystkim. Trzecia, czwarta klasa musi sprzątać. Ja sobie jadę do mojego chomika. Stąd kiedyś, widzowie, zacząłem nagrywać. I u mojego chomika prawie skończyłem. Jeszcze chyba ten filmik dokończyłem, nie pamiętam. Dobra. Prawie jestem. Czekajcie, przerwa. Robimy przerwę. Dobra, jadę. Tam będę w mniej niż 10 minut. Serio. Nie kłamię. Bo zawsze to ja jechałem z takie 15 minut. A dzisiaj wbijam rekord z minus jedną ręką, bo was trzymam. Mnie już palec mocno od tego boli. Dobra, widzowie, czekajcie, bo muszę przez drogę przejść, więc poczekajcie. Dobra, widzowie, przejechałem, pogadałem z takim panem. O, wow, wow. Dobra. Dobra, widzowie, przechodzimy teraz obok piasku takiego tutaj. Już prawie jesteśmy u mojego chomika. Okej. Dobra, widzowie. 8:31. Pobiję 10 minut. Napiszcie w komentarzu, czy pobiję. Może tak, może nie. Długo bardzo jechałem, ale damy radę. Dojedziemy, widzowie. Nie pytajcie. Nie pytajcie, widzowie, czemu było, albo dalej jest tego głośno, bo tutaj drogę nową robią, jak widzicie. Więc nie pytajcie. No, no. <laughs> Nie musimy, widzowie, widzieć. Można przejechać, ale chyba nie. Ja jadę, jadę. O.
Jadę, bo chcę pobić rekord 10 minut. 9:30, 9. minuta filmu, odcinka. Nie wiem, wszystkiego! Dobra, widzowie, widzimy się, jak już będę w środku. Widzowie, wchodzimy już. Jestem. Czekajcie, widzowie, drzwi muszę, furtkę zamknąć. Już się czas nie liczy, 10 minut. Teraz liczy się tylko to, że jestem. Dobra, 10. minuta odcinka. Napiszcie w komentarzu, że wytrwaliście do tej sekundy. W komentarzu to hashtag wytrwałem, 10. minuta, to przypnę wam serduszko. Dobra, patrzcie, widzowie, już parkuję, więc wchodzimy, widzowie. Ja się nie cackam. Dobra, jestem. Widzimy się u chomiczka w pokoju. Nie ma, widzowie, mojego chomiczka. Muszę buty zdjąć. Idziemy na górę. To jest jej pokój. Dobra, widzowie, wchodzimy. Jestem cichaczem. Cichutkim cichaczem. Nie ma. Widzowie. Widzowie, nie ma tutaj nikogo. Widzę tylko pusty pokój. To tutaj może rzeczy odłożę. Hopsa. Ja tutaj, widzowie, rzeczy odkładam. Czekajcie, widzowie, widzimy się zaraz. No, widzowie, szukałem mojego chomika w całym tym pokoju. Nie widzę nigdzie. Więc teraz idę zobaczyć do innych, widzowie, pokojów. Dobra, widzowie. Idziemy tu. Dobra, widzowie. Dwa pokoje całe przeszukane. Idziemy teraz na dół. Tylko musimy trochę uważać, ale idziemy na dół. Dobra, chomiczek! Oj, widzowie, jest mój chomiczek. Szukałem go po całym pokoju, po całym domu. Czekajcie. Do widzenia.